Dobry wieczór Państwu. Na pewno bardzo ważne spotkanie dla nas, które przegraliśmy i to jest zły moment dla nas. Wydawało nam się, że od początku spotkania to układa się dobrze i ten wynik i sytuacje, no ale cały czas mówimy o tej odpowiedzialności, o tej koncentracji, o tym była mowa w szatni, w przerwie, żeby to utrzymać, żeby to było na dobrym poziomie. I zdarza nam się kolejny błąd taki, który nie może się zdarzyć przy tym wyniku i przy takim rozegraniu. I tutaj ten mecz się zaczyna, ten scenariusz zaczyna iść w drugą stronę. Szkoda, bo byłem pewny, że tutaj dzisiaj nie przegramy, że punktów nie stracimy, no ale trudno, tak się stało i musimy to zaakceptować. Na pewno niełatwy moment dla nas, ale za 3 dni kolejny mecz i jeszcze mecze u siebie. Wierzę, że będziemy zdobywać punkty mimo to.
No cóż, w pierwszej połowie wydawało się, że mecz fajnie nam się ułożył. Strzeliliśmy bramkę na 1-0. Druga połowa do straty bramki. Myślę, że wtedy zaczęły się nasze problemy. Zabrakło nam takiej cierpliwości, dyscypliny taktycznej. Zupełnie posypało nam się to granie. No w momencie, kiedy straciliśmy bramkę na 2-1, nasze ataki były chaotyczne. No nie było wykończenia, nie brakowało ostatniego podania. No i cóż, musimy się podnieść po tym meczu. Za 4 dni kolejne spotkanie i musimy się do niego jak najlepiej przygotować.
Im mecz dłużej trwał, tym na pewno tych błędów i tych odczuć jest wiele, bo też nie mogę zaakceptować tych błędów, które nam się przytrafiają, bo podobnie było na Lechu. To jest duża nieodpowiedzialność i o tym rozmawiamy, nad tym pracujemy, o tym się mówi, pokazuje, analizuje, ale to trzeba jeszcze wykonać, a to jest klucz do tego, żeby te mecze były skuteczne i przede wszystkim, żebyśmy nie tracili takich sytuacji, bo myślę, że mało kto się spodziewał, że takie błędy będziemy popełniać, szczególnie w tych ostatnich meczach.
Potwierdziła się taka piłkarska zasada, że suma piłkarskiego szczęścia równa się zero. My graliśmy lepsze spotkania i u siebie, i na boiskach przeciwnika. Tak jakoś od pierwszego meczu z Polonią nie układało się nam w tych rozgrywkach. Ja się bardzo cieszę, że odnieśliśmy zwycięstwo.
Nie wiem, czy zasłużone, to ocena należy do Państwa. Ja się bardzo cieszę, że drużyna po tak niefortunnie straconej bramce z rzutu karnego potrafiła się odrodzić. Po raz kolejny, myślę, wyszły zmiany. Zawodnicy, którzy weszli, zrobili wiele dobrego na boisku i przede wszystkim zapracowali na wynik, strzelili dwie bramki.